Witajcie widzowie! Nigdy nie miałem Volvo, ani nigdy nie miałem Saaba, ale obie szwedzkie marki zawsze budziły duże moje zainteresowanie, bo są to naprawdę niezwykłe samochody. Saaby, wiadomo, pierwsze samochody powszechnie występujące z turbodoładowaniem, Volvo absolutni prekursorzy pod względem bezpieczeństwa. Zresztą Saaby również tutaj nie odstawały. Obecna gama Volvo to ten styl z literką T w lampach. Te samochody bardzo wyróżniają się na ulicy, nie tylko oczywiście przez to, ale też przez to, że zwyczajnie są ładne. Ja miałem okazję prowadzić już kilka różnych modeli z aktualnej gamy Volvo, zarówno 60, jak i 90, i te samochody bardzo przypadły mi do gustu. Dlaczego? O tym właśnie dzisiaj chcę opowiedzieć. Zaczynając od stylistyki, to auto jest dość konserwatywne, mamy bardzo wyraźnie zaznaczoną bryłę silnika, duże kombi, które niestety i 90, i 60 mają mocno ścięty tył. Nadal to charakterystyczne przetłoczenie pod szybami, które mieliśmy zarówno w Volvach historycznych, już dzisiaj zabytkowych, nawet nie youngtimerach, jak i powróciło ono do gamy Volvo początku XXI wieku. Te samochody tym swoim konserwatywnym stylem zawsze zdobywały moje zainteresowanie, a jednocześnie kiedy popatrzymy na te aktualne auta, na pewno nie możemy o nich powiedzieć, że nie są nowoczesne. Mamy tutaj wszystko to, co sprawia, że ten samochód wygląda dynamicznie, że wygląda na auto zrobione wczoraj albo wręcz nawet dziś rano i dzięki temu, że łączy ten konserwatyzm z tą nowoczesnością, tym bardziej może zdobywać wielu, wielu zwolenników. A ja lubię je za to, że te samochody są dla mnie takimi trochę dzisiejszymi Mercedesami. Jakość materiałów użytych w tych samochodach, wyciszenie jest na poziomie absolutnie mistrzowskim. Mnie te samochody bardzo odpowiadają, no ale nie są pozbawione wad. Zacznijmy od tego, co jest pod maską. Kiedy mówisz Volvo, myślisz pięciocylindrowa rzędówka o pojemności około 2,5 litrów, obojętnie czy jest to diesel, czy jest to benzyna, to właśnie tego spodziewasz się pod maską. Ale niestety już nie dzisiaj. W tym momencie w gamie Volvo mamy jednostki wyłącznie dwulitrowe, turbodoładowane benzynowe i diesle i w przypadku hybrydy jest to benzynowa jednostka dwulitrowa, która wraz z tym silnikiem hybrydowym daje łącznie trochę ponad 400 koni mechanicznych. To bardzo dużo, ten samochód jest niezwykle dynamiczny, rozpędzenie się do prędkości autostradowej trwa ułamki dosłownie sekund, bardzo, bardzo sprawnie się rozpędza, jednocześnie dając niezwykłe poczucie stabilności. Ale o tym opowiem Wam więcej zza kierownicy. Silnik jest w miarę cichy, ale jednocześnie wydający pomruk. Nie jest to już oczywiście dźwięk tych pięciu cylindrów, który znamy ze starszych Volvo, ale nadal jest to bardzo przyjemny rodzaj hałasu, który jest oczywiście świetnie wytłumiony, ale kiedy mocniej dodamy gaz, zawsze go usłyszymy.
Napęd przenoszony jest na wszystkie cztery koła w przypadku tego konkretnego egzemplarza. Volvo przyzwyczaiło nas do tego, że jest napędzane naprzód już od wielu lat, nie licząc SUV-ów. W tych samochodach przede wszystkim napędzana jest oś przednia. Jednak oczywiście zawsze możemy doposażyć nasze Volvo w napęd na cztery koła i tak jest w tym przypadku, w przypadku hybrydowego modelu V90. Bagażnik jest zapełniony moimi gratami, więc nie zwracajmy uwagi na to, co jest w nim, ale opowiedzmy sobie o nim jako o całości. Oczywiście w 90 jest ten bagażnik już bardzo, bardzo duży, na pewno spokojnie zmieści się do niego czteroosobowa rodzina. Tego samego nie mogę powiedzieć o V60, którym również jeździłem, tam bagażnik mógłby być trochę większy. Za to jedno jest pewne, na pewno nie ubijemy się głową o klapę. Tutaj nad moim 180-centymetrowym łebkiem jest jeszcze dobre 10 cm przestrzeni. No wyżsi kierowcy oczywiście muszą troszeczkę uważać. Roleta, która odjeżdża wraz z podnoszącą się elektrycznie klapą i opuszcza w momencie, kiedy ją zamykamy, to też jest fajna rzecz, która ułatwia dostęp do tego dużego bagażnika. Chcąc jak najbardziej skomasować ten test, już jestem z tyłu i tutaj miejsca jest bardzo, bardzo dużo. Sam za sobą siedząc mam tutaj dwie dłonie przestrzeni do oparcia siedzenia przedniego. W tym konkretnym egzemplarzu mamy taką przyjemną materiałową tapicerkę, która troszkę przypomina jeans. Jest ona znacznie bardziej miękka niż typowy jeans. Jest to dla mnie nowość, ponieważ wszystkie Volvo, którymi do tej pory jeździłem, miały tapicerkę skórzaną, ale jest to bardzo przyjemna nowość i nie wiem, czy nie zdecydowałbym się właśnie na tego typu pokrycie foteli z uwagi na to, że na pewno mniej się one grzeją. Oczywiście zawsze można sobie zamówić wentylowane fotele i wtedy problemu z grzaniem się nie ma. Ogólnie nie brakuje tutaj żadnych bajerów, wprawdzie nie mamy trzeciej strefy klimatyzacji, ale mamy za to na przykład rolety, co jest bardzo użyteczną rzeczą, kiedy mamy małe dzieci, zasłaniamy sobie tą tylną szybę i już słońce nie będzie nam dzieci niepokoić. Pomijając już fakt, że w tym momencie siedzę komfortowo dla siebie, mam bardzo dużo miejsca na nogi, siedzę w prawidłowej pozycji, bo kierownicę da się wysunąć na tyle, żebym ja mógł sobie wygodnie odsunąć maksymalnie fotel. Fotel jest oczywiście regulowany elektrycznie, osobno możemy też rozciągnąć sobie podparcie pod udami, osobno możemy wypchnąć sobie poduszkę podlędźwiową. Wszystko to sprawia, że czujemy się tutaj oczywiście komfortowo, a już kwintesencją tego jest to drewniane wykończenie. Ja uwielbiam drewno w samochodzie, zawsze się w nim świetnie czuję i tak naprawdę, żeby już mieć tutaj pełnię takiego ideału dla mnie, to ten samochód musiałby mieć co? Jasne wnętrze. Ale drewno też robi robotę w połączeniu z tą materiałową, taką też w sumie jasną tapicerką. Mając już doświadczenie z kilkoma aktualnie produkowanymi samochodami Volvo, mogę Wam powiedzieć jedno.
Kiedy konfigurujecie ten samochód, absolutnie musicie zdecydować się na nagłośnienie Bowers Wilkins. To jest najważniejsza rzecz, najcudowniejsze nagłośnienie, z jakim miałem do czynienia w aktualnie produkowanych samochodach. Gra po prostu fenomenalnie. Dodatkowo możemy ustawić go w tryb, który ma imitować akustykę sali Filharmonii z Göteborga. Coś fantastycznego, echo, które dodaje takiego pogłosu, słuchając głośno muzyki, jest fenomenalne, odczucie jest genialne i to jest jeden z takich bardzo mocnych argumentów za tym, żebym ja ten samochód wprost uwielbiał. Bardzo mi się też podoba coś, na co zwracałem uwagę w teście V60, który kilkanaście miesięcy temu pojawił się w Autocentrum, a są to te pokrętełka do regulacji nawiewów, które są po pierwsze metalowe, a po drugie wydają takie charakterystyczne kliknięcie w swoich skrajnych położeniach. Zbliżę może mikrofon, żeby to było lepiej słychać. Poza tym w tym egzemplarzu mamy ogromny szklany dach, który na dodatek do połowy się otwiera, co również jest bardzo komfortowe, kiedy na przykład po południu jeździmy sobie po mieście, chcemy mieć trochę więcej świeżego powietrza, a nie chcemy, żeby nam urywało głowę, to ten dach jest do tego wręcz stworzony. Zatem, żeby nie przedłużać, zróbmy test Kamila. Odchyliłem maksymalnie oparcie, więc na chwilę znikam z kadru. Jest delikatny próg tutaj na wysokości krzyży, ale myślę, że nie jest on problematyczny. Fotel jest szeroki, bardzo wygodny. Myślę, że na pewno dobrze można by się wyspać w Volvo w razie potrzeby, zatem test Kamila zaliczony. Pomówmy zatem o tym, jak jeździ Volvo V90. A jeździ bardzo, bardzo fajnie. Jest super ciche, jest bardzo komfortowe i przede wszystkim jest całkiem żwawe. W tym momencie dobiega do naszych uszu przyjemny dosyć warkot czterocylindrowej rzędówki spod maski tego dwulitrowego silnika, który w tym samochodzie jest. Naprawdę ten motor bardzo dobrze daje sobie radę z tym dosyć ciężkim samochodem, ważącym blisko 2 tony. Podłokietnik jest szeroki, miękki, jeden i drugi pozwalają bardzo komfortowo siedzieć i wręcz rozsiąść się na tym bardzo szerokim i również bardzo wygodnym fotelu. Kierownica chodzi lekko, wspomaganie jest progresywne, już podczas jazdy autostradowej zdecydowanie łatwo jest wyczuć gabaryty, ciężar tego samochodu, to jak przenosi swoją masę. W aktualnej gamie Volvo nie mamy w zasadzie żadnych przełączników. Jest duży ekran, z którego poziomu sterujemy wszystkim, między innymi też klimatyzacją. Ale ze wszystkich aut, które nie mają panelu klimatyzacji, co i tutaj należy podkreślić, jest wadą, W żadnym aucie nie jest tak małym utrudnieniem sterowanie klimą z poziomu ekranu, jak właśnie w Volvach. W aktualnych Volvach jest to naprawdę całkiem wygodne, jest bardzo duża cyfra oznaczająca temperaturę, kiedy ją przyciskamy na niemal pół ekranu pojawia się wielka skala, w którą bardzo łatwo jest trafić. Nadal trzeba te oczy oderwać, ale jest to, zaryzykowałbym, 10% bardziej absorbujące niż operowanie pokrętłami, tudzież fizycznymi przełącznikami, do których lokalizacji też się w końcu trzeba na początku zawsze przyzwyczaić. A fizycznych przełączników również mamy kilka. Sam manipulator zmiany biegów, który w tym przypadku jest taki przezroczysty, szklany, bardzo fajny, ma dodatkowy przycisk P, czyli pozycję parking. Zaraz za nim jest charakterystyczny dla Volvo starter, czyli nie mamy guzika start-stop, tylko taką formę jakby przekręcanego kluczyka. Na dodatek jest ona właśnie koło dźwigni zmiany biegów, czyli tak jak w tej drugiej szwedzkiej marce było. Dalej mamy pokrętło Drive Mode, którą wybieramy tryb jazdy. W przypadku hybrydy oczywiście tutaj mamy dwa tryby hybrydowe, tryb dynamiczny i tryb zwykły. Przyciski manualne od hamulca ręcznego, a pod głównym ekranem mamy również rząd przycisków. Tutaj jest ogrzewanie tylnej szyby, wentylacja przedniej, trzy przyciski do sterowania radiem i zaślepka. No i tutaj też jest przełącznik świateł awaryjnych, bardzo wyraźnie widoczny nawet w dzień. Jego czerwony trójkąt wyraźnie rzuca się w oczy, nie ma problemu ze znalezieniem go, jak chociażby w aktualnej gamie Mercedesów. Obok dźwigni zmiany biegów są też dwa cup holdery, które się na dodatek zasłaniają. W podłokietniku też mamy bardzo niewielki schowek. W wersjach niehybrydowych, z tego co pamiętam, jest on głębszy, zatem tutaj gdzieś też jest jakaś forma ustrojstwa związanego z hybrydą w tym konkretnym przypadku. Widoczność dookoła jest, no powiedzieć trzeba, do pozazdroszczenia w każdym innym samochodzie, dlatego że mamy bardzo duże powierzchnie przeszklone i fakt, słupki przednie schodzą dość stromo i trochę tutaj zasłaniają, ale lusterka nie stykają się bezpośrednio z nimi, zarówno prawe jak i lewe. Daje nam taką niewielką przestrzeń, przez którą coś widzimy. Same zewnętrzne lusterka może mogłyby być minimalnie większe, ale nie zauważyłem, żeby chociaż raz zabrakło mi przestrzeni w nich. Poza tym jest oczywiście system monitorowania martwego pola. Kończąc temat lusterek, wszystkie trzy są fotochromatyczne, co wczoraj, kiedy jechałem tym samochodem w nocy na Śląsk, dało naprawdę bardzo dobry efekt. Nikt mnie nie raził, świetnie się jechało. A jak już mówimy o jeździe w nocy, Volvo ma matrycowe reflektory LEDowe i to są najlepsze LEDy, z jakimi miałem do tej pory do czynienia. Te światła fantastycznie wręcz wycinają samochód przed nami, jeżeli taka jest potrzeba. A kiedy jest możliwość załączenia pełnych świateł drogowych, to w zasadzie nie potrzeba żadnych dodatkowych halogenów. Zastanawiać się możecie, jak jest z ekonomią. Dwulitrowy diesel, którym jeździłem w V60, potrzebował tego paliwa troszkę. W sensie wydaje mi się, że mógłby go zużywać mniej. Dwulitrowa benzyna w S60 również nie była mistrzem ekonomii i o tym hybrydowym V90 można powiedzieć to samo. Jest to oczywiście bardzo ciężki i już bardzo duży samochód, ale wynik na poziomie powyżej 8 litrów przy takim względnie spokojnie dynamicznym trybie jazdy moim należy uznać za taki, no może trochę do poprawy. A jak się prowadzi Volvo? Przy wyższych prędkościach jest to samochód niezwykle stabilny, nie dający w ogóle odczuć, że my jedziemy szybko. Bardzo łatwo jest przekroczyć nawet na autostradzie dozwoloną prędkość, także trzeba patrzeć w te wyraźne elektroniczne zegary. Na tarczy prędkościomierza centralnie na stałe jest też cyfrowa wartość prędkości.
Skręć drugim wyjazdem.
Prawy zegar z kolei w przypadku trybów związanych z hybrydą jest oczywiście wskaźnikiem wykorzystania napędu, wskaźnikiem naładowania baterii. W trybie sportowym staje się bardzo czytelnym obrotomierzem. Sam wygląd zegarów możemy również modyfikować. Zresztą tak naprawdę modyfikować możemy mnóstwo rzeczy. Między innymi z poziomu ekranu składamy na przykład tylne zagłówki, które jak to w Volvo nie składają się do tyłu, tylko do przodu. Zatem jeżeli ktoś siada z tyłu, musi ten zagłówek postawić. To jest bardzo ważne z punktu widzenia bezpieczeństwa. Zatrzymałem się właśnie na światłach, zatem żeby nie przedłużać, przejdźmy już do podsumowania. Obecna gama Volvo to samochody bardzo do siebie podobne. Zarówno 60, jak i 90 są bardzo zbliżone wizualnie, zarówno z zewnątrz, jak i w środku. Do tego świetnie jeżdżą, co sprawia, że na mojej liście są bardzo wysoko i za kilka lat, kiedy ceny używanych samochodów z obecnej generacji Volvo będą już bardziej w moim zasięgu, na pewno 90, czy to w sedanie, czy w kombi, będzie na mojej shortliście. I właśnie ten samochód zdecydowanie bardziej mi odpowiada, bo jest bardziej komfortowy, a 60 bardziej sportowa. Jeśli zatem zastanawiacie się, czy kupić klasę E, serię 5, czy może A6, rozważcie bardzo poważnie 90. Volvo według mnie jest najlepszym samochodem, powiedzmy, że premium w tym momencie w tej klasie. I to już wszystko, co chciałem Wam powiedzieć o nowym Volvo V90. Jeżeli ten test się Wam podobał, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, kliknijcie również subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie, i dzwoneczek notyfikacji, żeby nie przegapić kolejnych testów na Motopasjach. A co w nich będzie? O tym, co aktualnie testuję, najlepiej dowiecie się śledząc mojego Instagrama. Ja Wam tymczasem bardzo dziękuję za dziś i do zobaczenia.